Cześć wszystkim, z tej strony Adrian z ATV Quad Otwock. Chciałem wam dzisiaj pokazać, słuchajcie, przegląd na 100 km nowej 850, bo klient u nas zakupił, słuchajcie, tego samego dnia, co przyjechały do kraju i chciał, żebyśmy od razu setkę zrobili, więc dzięki temu mogliśmy jeździć. Słuchajcie, tutaj macie filtr powietrza, w pierwszej kolejności zobaczcie. On się prosto tu zdejmuje. Weź wyciągnij go, pokażemy go, jak wygląda. Odkręca się w ogóle szybko, bach, bach. Bach, bach, piach. Słuchajcie, to jest papierowe, nie ma już tej gąbki takiej. Może będą w ogóle customowe, tuningowe takie filtry gąbkowe. Generalnie ten filtr, skoro że nie ma gąbki, trzeba będzie częściej wymieniać, bo tamten jednak co przegląd wyjmowało się to gąbkę, myło w benzynie, zabezpieczało się olejem i dłużej wytrzymywał, a taki papierowy, no jak będziecie jeździli w kurzu, będzie szansa jednak większa, żeby wymieniać go częściej. Dobra, wkładamy go. Ciekawa pucha w ogóle, fajnie skonstruowana. Tutaj cewka jest od jednego cylindra, druga cewka jest tam. I zobaczcie, jak to się składa. Pyk i przekręcacie. Bardzo, bardzo fajnie taki system szybki jest, nie? I tu wkłada się to, to jest tu, słuchajcie, na takich szybko, na gumkach, standardowo. No te gumki pamiętajcie, żeby smarem jednak nasmarować. Także tak wygląda właśnie dostęp do tego, zobaczcie, pyk i już. Temat z głowy, więc można w terenie w każdej chwili nawet filtr wyjąć, wyczyścić, wymienić, kurde. Dostaliśmy się do wariatora i tak jak mówiłem w Czechach wam, na co próbowałem składowym vlogiem, pozdrawiam Kamila, mówiłem o tym, że trzeba zdjąć tą nakładkę na próg i rzeczywiście tak jest, trzeba zdjąć i dostaliśmy się do wariata. Wariat, przejrzeliśmy go, generalnie podobny do Polara, ale mam ściągacz do Polarisa, bo kiedyś serwisowaliśmy też różne tematy i nie pasuje, więc czekamy na ściągacz, bo chciałem generalnie zdjąć ten wariator, jeszcze sobie pooglądać go. Nawet w Autivarico nie ma ściągaczy, czyli producent stage'ów do CFMoto. Sam nawet nie ma tego. Oficjalny ściągacz trzeba będzie poczekać pewnie z fabryki, więc na razie wariatorów nie ściągniemy. No. Chyba że damy do jakiegoś... To jest ta śruba? To jest oryginalna.
Tak.
Chyba że damy do tokarza, żeby nam dorobił po prostu taką ściągaczu. Dorobił tutaj takiego dzyndzla. I może zrobimy, nie? Ten talerz oczywiście wyjmiemy. Nie ma problemu.
Śruba jest większa ósemka, żeby rozszerzyć.
Większa jest ósemka niż szóstka, tak? Także tak to wygląda. Tak jak mówiłem, filtr jest tu. No cewka od tego właśnie cylindra drugiego teraz, to jest drugi cylinder, tam jest pierwszy. Zworka tutaj trzeba zrobić, nie będzie piszczał, hamulec to wiadomo. Co do filtra oleju, słuchajcie, filtr oleju, no bo to podstawa przy przeglądzie. Ale pamiętajcie, przegląd to nie tylko oleje. Wymiana oleju to wymiana oleju, to zawsze musicie jednak oddzielić. Silnik jest 2.6, skrzynia jest ile? 0,6? 0,6? 0,6. 0,6, 0,8. Generalnie polecam i tak troszeczkę więcej lać tego oleju, więc pewnie będziemy lali około trójki, może 2,8. Zobaczymy, jak będziemy wlewali, jak się na bagnecie pojawi. Powiem tak, więcej oleju nie zaszkodzi, a strzeżonego Pan Bóg strzeże, czyli i tak dalej.
I tu macie filtr oleju i żeby dostać się do filtra oleju, trzeba zdjąć nadkole. Tak, nadkole trzeba zdjąć i filtr oleju jest tutaj. A filtr jest, słuchajcie, od 2014 roku niezmieniony, czyli nie, starzej, bo w 12 roku 800 miała. To jest ten sam filtr co 800 stara. Inaczej mówiąc, filtr tak jak w Kanamie, filtr w Odesie. Więc CFMoto jednak rozwiązało ten system, że jednak ten filtr oleju zostawiają wszędzie taki sam. Więc jest tutaj. Od dołu jest sitko takie, które można zdjąć, w razie czego jakby kiedyś jakiś syf jeszcze większy był, jest sitko od dołu. Masz go? Tak. O, jest sitko, akurat zdjęliśmy sobie na dole, żeby zobaczyć. Takie sitko jest jeszcze od dołu. Generalnie pokażę jeszcze. Można byłoby pomyśleć i zrobić, słuchajcie, tutaj dziurę i nagwintować i zrobić sobie w ogóle spust, żeby używać tego spustu, bo to jest spoko opcja, bo taki wtedy dekielek, jakbyście, nie daj Bóg, wiecie, przekręcili, a są tacy magicy, no właśnie ci, co tak piszą na grupach, że przegląd to tylko wymiana oleju i że oni olej to se sami w domu wymieniają, a później przekręcają takie gwinty. To spoko opcja jest właśnie, żeby zrobić sobie takie coś i właśnie sobie później ewentualnie wymienić. A tak w nim jest jednak spust w karterach, więc trzeba uważać, żeby delikatnie dokręcać, nie za mocno, żeby nie uwialić. Więc to mamy to blokane. Co jeszcze? No trzeba standardowo, tak jak we wszystkich tych quadach CFMoto, posprawdzać mocowania amortyzatorów, to wiadomo, podokręcać. Tu jest stabilizator, trzeba będzie go posmarować. Tu nie bójcie się, że płyn, tylko po prostu dolewał, trochę mu się chlapnęło, więc tak. Stabilizator jest. Stabilizator, słuchajcie, ci co jeżdżą w ciężkim terenie raczej trzeba będzie demontować. Stabilizator jednak przy takich szybkich jazdach, no jednak no lepiej pracuje w takim pojeździe, wiadomo, no lepsza reakcja jest jednak tego do skrętu. Kratka demontuje się, można wyjąć, umyć chłodnicę, więc na takim przeglądzie jakimś, wiecie, takim trochę dłuższym, nie wiem, mają po ileś kilometrów już w takim błoceniu można umyć i wtedy można idealnie umyć, to wam to też pokazywałem w Czechach. Przekaźniki, płyn do chłodzenia, wyrównawczy, tu płyn do chłodnicy, gniazdo OBD jest. Jedna z fajnych zmian, bo wiadomo, to są zmiany takie, tu jest jeszcze ile, tu jest 63 miała 850, ta ma 75, to mamy ile koni? 12 chyba, tak? 12 koło koni więcej jest między tym a tym. I słuchajcie, wentylowane tarcze, zobaczcie, wentylowane tarcze ma. Więc koniec problemu z piszczeniem hamulcy. Prawdopodobnie, bo trzeba nim wjechać jakiś teraz piaskowy teren, bo to, co my docieramy tutaj klientów kłady, to głównie jest jakieś dojazdy leśne albo po prostu na asfalt, bo trzeba zrobić te 100 km.
No i co, trzeba kalamity później posmarować wszystkie, wiadomo. Trochę więcej jest teraz, no bo z przodu dodali na stabilizatorze. A tak to jest standardowo na wahaczu i na stabilizatorze z tyłu, to jest standard. No i tak jak mówię, tu trzeba podokręcać te amortyzatory, bo to jest taki <clears throat> standard CFMoto generalnie, że się luzuje. No i jeszcze standardem w CFMoto tych starszych były, że się luzowały drążki przy kolumnie. I to też posprawdzamy, zobaczymy, czy poprawili to, czy trzeba dokręcać na każdym przeglądzie. Oczywiście trzeba podnieść jeszcze sworznie, popatrzeć. No na 100 km to wątpię, żeby jakikolwiek luz był, ale przegląd to przegląd, no. Przegląd to nie tylko oleje. Jeszcze raz powtórzymy, nie raz. Także tak wygląda przegląd, słuchajcie, po 100 km w najnowszej 850 i 1000, bo to jest ta sama konstrukcja. Smar wodoodporny, słuchajcie, używamy do różnych takich gumek, jakichś takich plastików. Nawet gumy stabilizatora jak wkładamy, wymieniamy, to używamy. Także też polecam się wyposażyć w taki smar wodoodporny, super sprawa. Albo wazelina, jak tam ktoś woli, techniczną. Chociaż smar wodoodporny trochę dłużej będzie w tych gumeczkach. Także jeśli jesteście zainteresowani kupnem nowej 850 czy 1000, no to dajcie znać. Pamiętajcie, serwis u nas, gwarancja bezproblemowa. Nie ma, że coś się nie da, że to nieuznane, to tamto nieuznane. Wszystko się da, kwestia jest po prostu w kupieniu w dobrym miejscu. Także oglądajcie kolejne materiały, bo chyba zasypiemy ten internet tymi materiałami z różnych rzeczy. Niedługo przyjadą zderzaki, osłony, relokacje będziemy chłodnicy robili na górę. Mnóstwo modyfikacji. Stage wariatora też niedługo będzie, bo już w Autivariko pracuje nad tym, chyba nawet nie wiem, czy już są. Muszę do niego napisać, więc zobaczymy. Może też będzie polski producent miał. LZ Parts też produkuje takie stage w starych modelach. Też Łukasz fajną robotę robi. Więc zobaczymy. No. Teraz trzeba na ściągacz poczekać. Trzeba na ściągacz, bo nie ma ściągacza. No i nie mogę tego wyjąć. No. Trochę mamy ból, że nie możemy tego zdjąć. Ale spokojnie, przekręcimy śruby po swojemu, jeszcze posprawdzamy, więc jest jak najbardziej. Więc trzymajcie się i do następnego. Cześć, hej!